Wystawianie faktury zakupu. Handel. Faktury. Dodaj zielony plus. Kontrahent, na przykład A D M. Podpowiedziały się daty i rodzaj płatności pobrany z karty kontrahenta. Przelew siedem dni. Dodaj towary. Na przykład jabłonie. Są na magazynie, można je będzie i sprzedać, i wydać z magazynu. Zatwierdź. sto sztuk. Zmieniam w polu ilość. I jeszcze kolejne towary. Zielony plus. Grabie liście, grabie ogrodnicze. Wybierz. Tych dziesięć sztuk, a następnych powiedzmy pięć. Wpisane. Pojawia się wartość razem całej faktury. Zapisz. Faktura zapisuje się do bufora. Wyświetla się w kolorze zielonym. To znaczy, że jeszcze będzie można ją zmienić albo całkowicie usunąć. Aby zapisać na trwałe, otwieram jeszcze raz, odznaczam znak bufora. Automatycznie zaznacza się znak W Z, czyli wydania towaru do tej faktury. Wydamy towar, wystawimy dokument W Z, zapisz. Faktura wyświetla się w kolorze czarnym. Co, jakie zmiany spowodowała? Zamknę, przejdę do handel, wydania zewnętrzne. Pojawiło się tutaj wydanie towaru dla tej, do tej faktury, a w wydaniu w zakładce dokumenty informacja o numerze faktury, do której było to wydanie. Zamknij. Na tym wydaniu w polu status istnieje również informacja F A, to jest symbol faktury sprzedaży.
W module Kasa Bank w preliminarzu płatności powstał zapis, że taka płatność nastąpi poprzez P K O, to był przelew, będzie to przychód i ma status nierozliczony, czyli że to jeszcze nastąpi. Zamknij. W zapisach kasowo-bankowych nie powstał żaden zapis, ponieważ jeszcze nie było żadnego przelewu pieniędzy, przelewu czy wpłaty pieniędzy. Gdy wrócimy do handlu i tej faktury, otwierając fakturę, w zakładce płatności zobaczymy, że nie została jeszcze rozliczona, czyli nie było zapłaty do tej właśnie faktury, a w zakładce dokumenty, że wydano do niej W Z. Czyli status faktury jest W Z i ona jest nierozliczona. W jeszcze jednym miejscu jest zmiana. Handel, zasoby, wyświetlę towary, które sprzedawaliśmy, jabłonie, ilość zmniejszyła się, tak samo grabie ogrodnicze i grabie do liści, o ilość podaną na fakturze, a w zasadzie to o ilość wydaną na dokumencie W Z. Gdyby była tylko faktura bez W Z-u, ilość w tej kolumnie nie zmieniłaby się. Powstałyby tylko rezerwacje.